Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak zapowiadałem, będzie otwieranie paczki. Paczka jest z futerkowe. Co w niej będzie, też już było tam mówione. Dobra, nie przedłużając, otwieramy, bo, bo sam nie mogę się doczekać w sumie, jak to będzie, e, jak to będzie wyglądało. No, mm, tutaj o, tu przecinamy. O, gites. O, chyba coś nie tak otworzyłem. A dobra, już wiem, co jest nie tak. Ale co tam? O, tutaj mamy e, tutaj mamy e, jakąś kartkę. Najprawdopodobniej fakturę. Ale dobra, to później się nią tam e, zajmę, że tak powiem. Karton i tak wiadomo idzie do wywalenia. Można go jakoś tam rozerwać. O, dobra. Mamy to wszystko. No, tu mamy o, te takie worki foliowe. <laughs> Fajnie strzelają. O. Kiedyś zawsze jak byłem mały, to lubiłem e, się nimi, nimi bawić. W sensie je tam strzelać. Dobra. Jak widzicie, mamy tutaj paśniki. Eee, tutaj mamy paśniczki do... No, mamy tutaj paśniki. Eee, zaraz wam je wypakuję. Tylko zrobimy pauzę. I no i widzimy się po pauzie, jak je wypakuję. Dobra. Dobra, jak widzicie, mamy tutaj trzy e, rodzaje, znaczy dwa rodzaje i trzy, trzy, e, trzy, trzy wielkości tych e, paśniczków. Tutaj są paśniczki do tej klatki. A sobie od razu zobaczymy. Myślę, że jest git, bo tu i tak więcej niż jedna sztuka nie będzie, to, to jest git. A nie chciałem dać większych e, paśników ze względu na to, bo, bo po prostu myślę, że by zabrały za dużo już miejsca w tej klatce. Tutaj mamy paśniki do tej całej klatki, znaczy, no i tu mamy do tych, gdzie są młode takie, te takie paśniki, nie? Jeszcze zaraz wam pokażę, co, co muszę zaraz zrobić. E, muszę mianowicie prze, e, Jakby przemienić tutaj karmidło, żeby było na tej ścianie, na tej tutaj ścianie, a tu będzie wtedy paśniczek. Dobra, widzimy się, jak już to zrobię. Dobra, tutaj już jak widzicie jedna klatka jest już zrobiona. Mam nadzieję, że będzie cokolwiek widać. Tu mamy paśnik na tej ścianie, ten karmidło na tej ścianie, a tutaj mamy paśniczek. Dobra, no i ja będę robił w ten sam sposób wszystkie inne klatki, ale to już Wam pokażę na przykład jutro w drugiej części, bo już dzisiaj robi się ciemno i no i będzie kiepsko w ogóle nagrywać, więc dzisiaj zrobię sobie te cztery klatki, a całą resztę zrobię sobie jutro.